Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie kupno nowych nabytków. Wiktor i wuja i Maniek pojechali kupić nowe nabytki, a tam 328 ora. Kultywator kupiliśmy. Rozrzutnik. I w ogóle widzicie, że oni w jeden dzień wyremontowali bizona? Bo oni, kurde, bo jak patrzałem, to oni już tam orali. No to szybko się postarali chłopaki. Dobra, w tym odcinku będzie zakup dwóch nowych maszyn i będziemy zaczynać remont 30. Teraz wyjeżdża w pola 328. O, ja cię kręcę. Adam nie będzie zadowolony. Dzwonię do Adama. Halo? No, halo, halo. Przyjedziesz? No. Na początku jedzie i nie słyszy, że coś skrzypi. Jezu Chryste. Paweł. Bierzemy i ciągniemy to. To zaraz. Bo to trzeba odsunąć z drogi. No dobra, albo pojedziesz po narzędzia i zrobimy to. No dobra, dobra, jadę po narzędzia. Dobra, tu jest skrzynka i naprawiamy to. No i się udało, młody. Widzisz, jak to szybko poszło? Szło. Jakby mieliśmy to robić 2 godziny, to kurde, młody, to by na warsztat powinno pojechać i w 2 minuty się zrobiło. Wiesz? No, no. Dobra, to jadymy do domu, no.
I do garażu schowimy. Młody, dostaniesz karę, ale będziesz mógł jeździć cesarz synką. Ale dostajesz karę na... I masz karę i musisz chodzić spać o 20, a nie o 22. Dobrze, dobrze. Adam, tylko ja taki trochę zmulały jestem, wiesz? No dobra, to czekaj. To dam ci tabletki, pójdziemy do domu. Jezu Chryste, ale te błotniki i maska ciężka. Jeszcze trzeba, będziemy silnik zdejmować. Bo tam coś w silniku zgrzytało i nie wiem, czy nie będzie trzeba rozpołowiać go na połowę. O, oho, będzie czego rozpołowić, bo widzę tutaj coś się stało i ucieka paliwo, a to do silnika. No to zobaczymy, jak się rozpołowi. Tu będzie trzeba silnik wyciągać i chłodnicę trzeba wyciągnąć, a chłodnicę to trzeba wyciągnąć, żeby silnik wyciągnąć. Więc to tak. A i może bak jeszcze będzie trzeba wyciągać. I będziemy wsadzać nowszy, taki ładniejszy. I będziemy malować całą ramę 30, będzie taka czerwona. No więc musimy się szykować, żeby tą 30 zrobić jak nówkę. Dobra, może teraz pomalujemy tą część tamtą. Dobra, malujemy. Dobra, pomalowane. Więc jest dobrze. Teraz może będziemy się brać za malowanie maski. No nie wiem na jaki kolor, ale dobra, malujemy tą maskę. Skończyła mi się szara i musiałem dodać trochę białej, więc jedno jest szare i białe. Może te robotniki albo nie będę ich malować, zrobię takiego kolorowego kocha. Dobra, zakładamy wszystko. Dobra, skończona 30, a teraz może do tego silnika w bizonie zajrzymy. Tylko by wyjechałem tym bizonem i by 30 tam wstawiłem. Albo 30 tam gdzieś dać z tyłu, 40 dać z tyłu i tutaj gdzieś zajrzymy do tego silnika. Dobra, cofamy.
Aha, już wiem, co się stało. Ten, jak to miało, silnik się zatarł. I kurde, nie wiadomo, czy nie będzie trzeba kupić nowego silnika, ale może tylko tam naprawimy coś i będziemy znowu żniwować. Ale to sąsiady nas porobiły, że jest pożniwowane, a my dopiero naprawiamy bizona. No kurde, szkoda. Dobra, to go schowiemy do tego, do szopy i do tego, do wiaty i lecimy, i będziemy kończyć odcinek lub jeszcze porozsiewamy. Dobra. Dobra, teraz odstawiamy. Dobra, wyjeżdżamy z pola. Wyjeżdżamy z łąki. To by było na tyle, no to na razie, pa, cześć. Pa, cześć.